Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. To kolejna aura dnia. Dzisiaj mamy środę, będziecie mieli ją bardzo późno wgraną, za co Was przepraszam, ale ja wychodzę z założenia, że lepiej późno jak wcale. No i postaram się właśnie zaraz szybciutko to uzupełnić i tę aurę wgrać. Drodzy moi, jeżeli chodzi o e, wibracje, to ten dzień wibracyjnie jest pod władaniem wibracji liczby dwa i w naszym życiu powinno toczyć się wszystko swoim własnym rytmem, powinniśmy unikać pośpiechu. Nie pozwolo-, nie powinniśmy pozwolić na to, żeby ktokolwiek wywierał na nas presję, tak? Jeżeli ktoś spieszy się w dniu o wibracji liczby dnia dwa, przepraszam, popełnia błędy, podejmuje niewłaściwe decyzje lub niewłaściwe po prostu działania. Dwójka to jest taka liczba, która oznacza przede wszystkim owocną współpracę, szczególnie z kobietami. Jeżeli będziecie otwarci na współdziałanie, no to słuchajcie, jest to taki moment, w którym możecie wiele rzeczy załatwić. Em, najważniejsze, żeby po prostu wszystko toczyło się spokojnie, gładko, nie poddawać się żadnym popędom, pośpiechowi. Jest to też taki moment, w którym można z kimś zawrzeć porozumienie, przeprosiny można złożyć lub otrzymać. No i słuchajcie, to jest taki dzień, w którym powinniśmy się zająć tym, co rozpoczęliśmy w dniu o wibracji liczby dwa, niczego nie zaczyna, wibracji liczby jeden, przepraszam. Niczego nie zaczynać, nie zaczynamy nigdy niczego przy wibracji liczby dwa. I teraz, moi drodzy, posłuchajcie. Ale tutaj e, troszeczkę mm, e, na niebie dzieje się coś dziwnego i troszeczkę to e, będzie psuło i burzyło dzisiaj nam szyki i może w ogóle spowodować taką dziwną, e, dziwną atmosferę. Przede wszystkim, e, drodzy moi, księżyc mamy w znaku Strzelca, e, więc on powinien nas tutaj nastrajać optymizmem i oczywiście nastraja tym optymizmem i radością i, i chęcią do działania, ale też mamy chęć przeżywania przygód, podróży, ekscytacji. Chcemy też działać szybko. Tutaj tu troszeczkę dwójka nas hamuje. Plany nasze dzisiejsze mogą być bardzo dalekosiężne, przedsięwzięcia mogą mieć bardzo duży rozmach. No i słuchajcie, jak to tutaj przy tej dwójce wszystko ze sobą pogodzić, tak? Dwójka będzie nas hamować, będzie powodowała, że będziemy troszeczkę tacy rozleźli. Właśnie powodzeniem mogą się tutaj cieszyć sprawy, które wymagają niezależności i natychmiastowego działania, a dwójka niestety będzie to wszystko hamować. Prace drobiazgowe jakieś, które wymagają koncentracji, będą nużyły. No i słuchajcie, jest to też taki moment, w którym należy uważać, żeby jakieś tam rozpoczęte działania, sprawy miały podstawy materialne, tak? I strzeżemy też w tym dniu bardzo, bardzo, bardzo po prostu sekretów. Dzień przede wszystkim sprzyja nauce, religii i też charytatywności, podróżom i reklamie.
E, moi kochani, jeżeli chodzi o jedzenie, wybieramy potrawy ostre, egzotyczne. E, cieszą się one właśnie naszym bardzo dużym zainteresowaniem. Organizm też domaga się w tym dniu dużej ilości białka, fast food, budki wietnamskie i inne tego typu rzeczy właśnie nas bardzo kuszą. Jeśli chodzi o ubiór, wybieramy sp-, stroje sportowe, lekkie, m, które nie będą krępowały ruchów, unikamy jakichś garsonek czy innych rzeczy, niemniej jednak elegancko. Lubimy wyglądać elegancko, ale to nie jest taka elegancja biurowa, tylko bym powiedziała, że bardziej sportowa. E, I kochani moi, e, jeśli chodzi o miłość, no to to jest taki moment, kiedy możemy tutaj wiele obiecywać, mamy chęć nawiązywania romansów, no i taki to jest moment, gdzie chcemy po prostu się z ludźmi spotykać. Może nawet chcemy się wyłamywać z pewnych kulturowych schematów, zależności, bo tendencja do niezależności właśnie dzisiaj jest bardzo silna. E, drodzy moi, ale coś się dzieje na nieboskłonie. O godzinie zero dwadzieścia pięć będzie miała miejsce opozycja Wenus i Jowisza i to jest taki moment, kiedy poczujemy się po prostu znużeni jakimś męczącym towarzystwem i mało satysfakcjonującymi spotkaniami. I ta opozycja Wenus z Jowiszem będzie praktycznie cały dzień nam towarzyszyła od tej północy i o godzinie jedenastej czterdzieści sześć dołączy do tego kwadratura Księżyca z Merkurym, która będzie nas pchała do podejmowania trochę nieprzemyślanych kroków, może przynieść drobne scysje i błędną logikę. A więc co trzeba robić dzisiaj? Po prostu się nie spieszyć. Poddać się wibracji liczby dwa, pozwolić sobie na to, żeby wszystko się ciągnęło jak przysłowiowe flaki z olejem. Było trochę nudne i po prostu e, przeczekać spokojnie do końca dnia. Może jutrzejszy dzień będzie inny, przynajmniej będzie trochę inny też wibracyjnie. Na pewno tutaj, słuchajcie, aura nie sprzyja tutaj trochę równowadze, e, możemy się czuć jedni trochę znużeni, inni dziwnie rozdrażnieni. E, Generalnie właśnie taki, taki, taki dziwny, chwiejny troszeczkę nastrój może nam wszystkim towarzyszyć. Aczkolwiek ci, którzy się poddadzą bardzo energii Strzelca, mogą się czuć radośnie i pozytywnie, ale, ale tutaj myślę, że troszeczkę popsuje szyki kwadratura Księżyca z Merkurym. Tym bardziej, że Merkury jest teraz w znaku Panny, więc wiecie, to takie, takie może być troszeczkę właśnie obciążające i możemy się dziwnie po prostu energetycznie dzisiaj czuć. To tyle, drodzy moi, astrowstępu. W zasadzie nic wielkiego się tutaj dzisiaj nie dzieje. Widzicie, ja też jestem taka trochę poddana tym chyba wpływom i taka trochę opóźniona we wszystkim. Zapraszam teraz na kartę tarota.
Numerologia, astrologia za nami. Czas zatem zobaczyć, jakie tutaj będzie miał dla nas wibracje tarot. Moi drodzy, późno dzisiaj aura, późno wgrana będzie. Poprosimy teraz aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod drugiej szóstki znaków zodiaku. Przypomnę, że dzisiaj mamy środę, dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby dwa. Już patrzymy. Rezonujące ze mną osoby, druga szóstka znaków zodiaku, aura dnia, karta dnia, środa, dwudziestego szóstego sierpnia, dzień pod władaniem wibracji liczby dwa, księżyc w znaku strzelca. Coś się zamyśliłam, widzicie? Dobrze, moi drodzy, waga, skorpiony, strzelce, koziorożce, wodniki i ryby. Hmm, proszę bardzo. Dla wag dzisiaj szósteczka denarów, dzień, w którym coś otrzymacie, coś możecie chętnie dać, jakieś dary, ale też i słuchajcie, takie bym powiedziała troszeczkę wyrównanie karmy. Eee, na zasadzie jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Więc taki po prostu dzisiaj się tutaj dla Was szykuje dzień. Ktoś może Wam zwrócić jakiś dług, Wy możecie komuś coś zwrócić, być poproszeni, nawet troszeczkę przymuszeni do tego. Sytuacja Was tak może po prostu postawić tutaj i, i, i możecie, możecie po prostu takie tutaj dzisiaj mieć, moi drodzy, wibracje. Generalnie też karta namawia do tego, żebyście, drogie wagi, zachowały spokój i równowagę. Tak? Spokój i równowagę. Zachowujesz, wago, spokój i równowagę, zrównoważona, wyciszona, dbaj o nerwy, po prostu staraj się zadbać o swoją równowagę. Karta też mówi tak, żebyś zweryfikowała, co dajesz, co otrzymujesz. Czy za dużo przypadkiem gdzieś czegoś komuś w relacjach nie dajesz, czy po prostu, no mogą tutaj być takie momenty, że wagi stwierdzą, że mają właśnie czegoś dość, tak? Czegoś kogoś dość, za dużo czegoś dały, za dużo coś zrobiły i stwierdzą, że po prostu już więcej tak postępować na przykład nie chcą, nie będą, tak? Taki właśnie, słuchajcie, dzień bym powiedziała dla wag. Dla skorpionów siódemeczka kielichów. Siódemka kielichów też była bodajże dla bliźniąt, a więc Tam Was zapraszam, może do pierwszej części, może będziecie miały coś wspólnego, Wy, moje drogie skorpiony, na przykład z bliźniętami. Na pewno będziecie miały wspólną pewnie energetykę. Dlaczego? Dlatego, że Wy dzisiaj, skorpiony, możecie się czuć właśnie troszeczkę takie rozkojarzone, niekoniecznie w dobrym nastroju, możecie podejmować dziwne decyzje. Decyzje Wasze raczej nie będą miały jakichś takich racjonalnych podstaw. Coś Wam się może wydawać, coś Wam się może przywidzieć, coś Wam się może zwidzieć. Raczej tutaj właśnie bym zachęcała Was do tego, żebyście żadnych poważnych życiowych decyzji w dniu dzisiejszym nie podejmowały, drogie skorpiony. Zalecam równowagę, zalecam po prostu wstrzymanie się z co ważniejszymi jakimiś większymi decyzjami. Wibracja liczby dwa temu nie sprzyja. Poza tym możecie być znużone właśnie, zmęczone ludźmi, towarzystwem dookoła Was. Możecie być po prostu nawet znużone atmosferą jakiegoś miejsca, w którym jesteście, na przykład w pracy, i możecie mieć wrażenie dosłownie, że jak czasami jest tak, słuchajcie, ktoś mówi, jestem taki zmęczony, czuję się jak pijany, tak? Więc możecie mieć takie właśnie wrażenie, tak? Możecie chcieć się odciąć od czegoś, kogoś, od sytuacji, od tego, co się tam po prostu w tym miejscu dzieje, że możecie mieć właśnie takie wrażenie, że się wręcz czujecie jak pijani tą atmosferą, tak? No, słuchajcie, dobrze by było, żebyście się ewentualnie czuli tacy szczęśliwi, ale wydaje mi się, że tutaj po prostu będzie to zmęczenie, przemęczenie, troszeczkę taki ogólnie obraz rzeczywistości będziecie mieli nieostry, tak? Z powodu tego, że będziecie mieli dość czegoś, kogoś, sytuacji, miejsca i ogólnie troszeczkę tego dnia, tak? Więc tutaj, tutaj decyzyjność wasza też taka, no, bym powiedziała, pod znakiem zapytania i ostrość umysłu. Dobrze. Moi drodzy, dla strzelców wyciągnęłam kartę papieża, to jest karta byka, więc może macie coś wspólnego z bykiem. Dla byka z kolei tam pamiętam była dziewiątka denarów, tak? A więc moi drodzy, w mojej ocenie będziecie tutaj dzisiaj bardzo intensywnie się zastanawiać nad sensem całego waszego życia, waszego działania, tego dnia i tego wszystkiego, co robicie. Możecie tutaj zastanawiać się też nawet nad rzeczami, sytuacjami, informacjami, komunikatami, które do Was docierają, czy to wszystko jest prawdą. Ogólnie będziecie też miały taki po prostu moment. Możecie dzisiaj też tutaj pokusić się o jakieś akcje charytatywne, drogie moje strzelce. Powiem tak, po prostu ten dzień też postarajcie się spędzić bez jakichś większych konfliktów, bo może się okazać, że po prostu albo ktoś Was tutaj poprosi o rozjem, tak, albo Wy będziecie prosić o taki rozjem przy tej właśnie wibracji. Dwa, może to właśnie być taki moment, ktoś może być znużony jakimś towarzystwem, ktoś może nie wytrzymać, ktoś może trzasnąć drzwiami, strzelec może nie wytrzymać czegoś gdzieś, trzasnąć drzwiami, stwierdzić na przykład, że atmosfera czy sytuacja, w której akurat teraz się znajduje, jest jakaś, nie wiem, dla niego ciężka, nieprawdziwa, nieszczera i po prostu chcieć to zmienić. No pięć, tak? Wibracja pięć, wiadomo, tam Byk miał dziewiątkę denarów, więc lepiej dobrze bym powiedziała dla Was, drogie moje strzelce, być dzisiaj samemu. Tak, samemu pewne rzeczy robić i nie, i nie pchać się może za bardzo gdzieś w towarzystwo, tak? Lepiej troszeczkę na uboczu się trzymać, samemu pewne sprawy załatwiać. Moi kochani, dla koziorożca wylosowałam kartę dziesiątki buław. No dzisiaj taki dzień, że po prostu możecie mieć wrażenie, że więcej już nie udźwigniecie, więcej już po prostu nie dacie. Zresztą musicie rozwiązać jakieś sprawy, jakieś problemy, które już od dłuższego czasu były po prostu na waszych barkach, tak? E, przemęczenie. Przemęczenie sprawami, przemęczenie atmosferą, przemęczenie ludźmi, przemęczenie sytuacją, przemęczenie po prostu ogólnie, mm, jak to się mówi, przemęczenie do kwadratu, tak? I tak się możecie po prostu dzisiaj czuć. Nie bierzcie dzisiaj na siebie więcej żadnych nowych obowiązków i niczego więcej. Po prostu co, co by tylko ktoś próbował Wam podrzucić, po prostu odsuwajcie od siebie. Pod koniec dnia powiecie, dobra, dałam radę, dałem radę, ale po prostu nigdy więcej, tak? Nigdy więcej takiej sytuacji, nigdy więcej czegoś takiego. Generalnie będzie Wam się też troszeczkę ciężko dzisiaj zebrać, spiąć ten dzień do kupy, pozałatwiać wszystkie sprawy tak jak chcecie, natłok po prostu wszystkiego, ciężka, przytłaczająca troszeczkę Was energia. No po prostu taki dzień, słuchajcie, nie wszystkie dni są takie optymistyczne i strzeliste, na przykład jak w dniu wczorajszym, tak? Dobrze, moi drodzy, cesarz, cesarz to karta barana, czyli może dla wodników coś wspólnego z baranem będziecie mieć, a jeśli nie, no to zapraszam tam dla barana, tam dla barana była z kolei, słuchajcie, piątka mieczowa. Słuchajcie, mm, powiem tak. Po pierwsze, proszę uważać, moje drogie wodniki, dzisiaj na wszelkiego rodzaju manipulacje. Uważajcie na manipulacje, uważajcie też na jakąś sytuację, która już od dłuższego czasu jest w waszym życiu. Po prostu zalecam też Wam dzisiaj spokój, równowagę, nie poddawanie się emocjom. Musicie zdać sobie też tutaj sprawę z tego, że no, ja bym tutaj, ja bym tutaj powiedziała tak, są pewne rzeczy, które nie powinny ulec dzisiaj zmianie, tak? I starajcie się po prostu pewnych rzeczy nie zmieniać na siłę, jeśli nie musicie. O, tak bym powiedziała. Natomiast uważajcie na wszelkiego rodzaju manipulacje, albo żeby nie manipulowano wami, bądź wy nie manipulujcie, tak? Możecie dzisiaj po prostu zetknąć się z jakimś manipulantem, z kimś takim i mieć po prostu poczucie żalu, poczucie straty, ale e, możecie mieć taki, taki moment, że trudno wam w ogóle będzie jakby udowodnić tej osobie, tak? Powiedzieć, że to jest jej wina. Jakby tu wina mogłaby być przerzucana po prostu na was, tak? Taki jakiś dziwny, dziwny osobnik, dziwny manipulant, dziwna po prostu tego typu osoba, troszeczkę tyranizująca otoczenie. Jeżeli to byłaby wasza energia, moje drogie wodniki, no to też po prostu troszeczkę się uspokójcie, nie próbujcie dzisiaj tyranizować otoczenia. Dzień dla was jest po prostu wibracyjnie też niekoniecznie taki za szczęśliwy. Możecie mieć tutaj właśnie też wrażenie przesytu czymś, kimś, sytuacją, przesytu jakąś osobą, tak? Niektóre mogą mieć tutaj wrażenie przesytu jakimś małżeństwem, jakimś związkiem, w którym po prostu takim trwałym są, tak? Możecie mieć po prostu wrażenie przesytu e, i możecie mieć tego dość, tak? Dość na pewno możecie mieć dzisiaj otoczenia jakiejś, w otoczeniu jakiejś osoby, która manipuluje. No, dobrze by było, żebyście to wy tymi manipulantami nie były i żeby to otoczenie nie miało was, moje drogie wodniki, dość. Taka moja gorąca prośba. E, dobrze, moi kochani, dla ryb wylosowałam kartę ósemki denarów. Ryby dzisiaj też w takiej, widzę, że tutaj znaki wodne, oprócz koziorożca, e, przepraszam, oprócz um, skorpiona, tak? E, oprócz skorpiona wszystko tutaj w takiej wibracji ziemskiej. E, tam w pierwszej szóstce, tutaj też wibracja ziemska. E, słuchajcie, wy dzisiaj ryby po prostu nie będziecie się chciały zajmować niczym za bardzo, co wymaga od Was jakiegoś osobistego, zbyt dużego poświęcenia. Po prostu zaczniecie się też zastanawiać nad takimi rzeczami, czy to za dużo przypadkiem zdrowia czy nerwów mnie nie kosztuje. Czy przypadkiem ta sytuacja, czy ci ludzie nie za dużo mnie tutaj nerwów kosztują, czy ta praca nie za dużo mnie nerwów kosztuje. Optymistyczny strzelec każe Wam po prostu powiedzieć, to ja może to po prostu zamknę ten temat i pójdę gdzie indziej, tak? Może znajdę inną pracę, może coś takiego się tutaj zadzieje. Generalnie po prostu ryby będą się odcinały, nie będą miały ochoty po prostu wchodzić w coś i powoli, powoli, powoli będą te sprawy wysuwały ze swojego życia. Coś, co po prostu wymaga zbyt dużego poświęcenia osobistego, zbyt dużego wysiłku osobistego, tak? I to już po prostu nie będzie leżało w polu waszego zainteresowania, tak? E, praca, tak, ale powoli i będzie to wszystko też wymagało właśnie od Was wysiłku, większego, wytężonego wysiłku, bo trudno Wam się troszeczkę będzie dzisiaj zebrać w tych wibracjach przy, tych, przy tym wszystkim i będziecie się też zastanawiać właśnie, takie dziwne jakieś fluidy będziecie odbierać, czy ja już nie mam tego dość, a może ja już mam tego dość, tak? Taki po prostu sobie dzień. Um, będziecie się też zastanawiały nad tym, czy aby e, faktycznie otrzymujecie to, co dajecie i czy aby przypadkiem za Waszą pracę włożoną w jakąś sytuację, w sprawę, w relację albo w ogóle w pra- pracę w pracy dostajecie odpowiednie jakby wynagrodzenie, tak? Czy Wam się to w jakiś sposób kalkuluje i zwraca. Ryby po prostu dzisiaj takie kalkulatorki. Dobrze, moi kochani, życzę Wam bardzo e, udanego mimo wszystko dnia. E, oby do następnego. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.